W nocy, gdzie staliśmy już przed drutami, wykrzykiwaliśmy wzajemnie nazwiska swoje przy przechodzącej kolumnie kobiet i odpowiedziała nam matka, co było dowodem, że ona również jest na Majdanku, w tym transporcie.
W tym transporcie.
Skierowani zostaliśmy na pole trzecie i umieszczeni w blokach dziesiątym i jedenastym. Ja trafiłem na blok dziesiąty. Baraki były niczym niewyposażone, były to tylko stajnie z podłogami, nie było absolutnie żadnych silników, żadnych kocy w tym czasie. O Majdanku niewiele wiedziałem przed aresztowaniem. I nawet w tajnej prasie było bardzo mało wzmianek na temat tego obozu. Dopiero po przybyciu na Majdanek w noc, jak nas pędzono, zobaczyliśmy liczne światła oświetlające teren obozu i baraki, które tu stały. I po nocy, a trzeba pamiętać, że okupacyjne zimy były mroźne, każdy z nas z Pawiaka był w ubraniu takim, jak był aresztowany, czyli niektórzy mieli płaszcze zimowe, inni byli tylko w letnich ubraniach. Całą noc spędziliśmy w baraku, bez przykrycia, przy mrozie, także przez szczeliny między dachem a ścianą nawiewał nawet śnieg. Dopiero rano okazało się, że jesteśmy już na Majdanku, że to jest pole trzecie i przynieśli nam kawę. Pierwszy posiłek, jaki otrzymaliśmy na Majdanku, przyniesiony został przez Żydów polskich, ubranych w pasiaki. I posiadali oni tylko na sobie koszule, marynarki pasiaste, płaszcze, spodnie i drewniaki oraz okrągłą czapeczkę na głowie. Informowali nas, jak co się dzieje na Majdanku, jaki to jest obóz. Okazało się, że to jest obóz zagłady, obóz likwidacji ludzi. Z tym, że na uwagę zasługuje fakt, że w tym okresie jeszcze to był obóz jeńców wojennych. Tak przynajmniej oficjalną nazwę on nosił, Kriegsgefangenenlager Waffen S S. Dopiero w okresie późniejszym przemianowano go na obóz koncentracyjny, ale od początku swojego istnienia był obozem zagłady. O czym świadczą obiekty, które jeszcze istnieją na Majdanku w postaci komór gazowych, krematoriów, dołów, szubienic, które stały na polach, a nawet basenów znajdujących się przy hydrantach. Niektórzy z kolegów twierdzili, że nas ten los nie spotka. Los Żydów, którzy przyszli do nas, którzy byli pierwszymi z kolegami, którzy nas na Majdanku przywitali, że my jesteśmy Polakami, że my jesteśmy więźniami politycznymi, że w stosunku do nas Niemcy zachowywać się tak nie będą, jak w stosunku do Żydów. Rozczarowanie przyszło bardzo szybko. Po niedługim czasie otrzymaliśmy numery i to jest właśnie mój numer trzy tysiące dwieście siedemdziesiąt trzy. Ojciec natomiast dostał trzy tysiące dwieście sześćdziesiąt jeden, bo staraliśmy się cały czas być razem. Numeru matki niestety nie znam, nie pamiętam, bo oddzielona była i siedziała na polu kobiecym, którym w tym czasie było pole piąte.
Była na polu kobiecym, tak.
Było to pierwsze jakieś przeżycie, kiedy z człowieka posiadającego imię, nazwisko, stałem się numerem. Numerem, którym musiałem już być w obozie, którego musiałem nauczyć się na pamięć w języku niemieckim, ponieważ to było moje imię i nazwisko. Chyba w lutym lub na początku lutego zaczęto nas, zaczęto nas ustawiać w setki i wyprowadzać z trzeciego pola. Pierwsze setki, które wróciły, wróciły już w pasiakach. Już w tak samo ubranych jak nasi współwięźniowie Żydzi. I w jednej z nich znaleźliśmy się, znalazłem się również i ja. Doprowadzono nas do baraku, który nazywa się Effektenkammer. Tam rozebrano do naga, spisano z niemiecką rzetelnością i ścisłością wszystko, cośmy posiadali. Wrzucono do papierowych worków i nago kazano nam biec do łaźni. Nie znaliśmy obozu w tym czasie, nie wiedzieliśmy, gdzie jest łaźnia i dokąd należy się skierować. Nago pobiegliśmy wręcz w przeciwnym kierunku. Pobiegliśmy w kierunku magazynów. Był mróz około dwudziestu stopni, śnieg wysoki, cała ulica zalodzona. I dopiero któryś z esesmanów, który wyszedł z baraków, magazynów, spojrzał na biegnących nagusów po śniegu, wbiegł do baraku, chwycił za pejcz i pejczem zapędził nas w odwrotnym kierunku. W kierunku Badu, bo tak się nazywała łaźnia. Tam, po ostrzyżeniu, po usunięciu wszelkiego owłosienia na ciele, przeszliśmy do następnego pomieszczenia, w którym znajduje się do dnia dzisiejszego betonowa wanna i w którym płynie śmierdzącym, niemiłym, jakimś dezynfekującym, każdy musiał z głową się zanurzyć. Po kąpieli wstępnej pod prysznicę. I tu zamiast ciepłej wody polała się na nas lodowata zimna woda. Esesmani ubrani w nieprzemakalne płaszcze, buty z cholewami. Tych, którzy odbiegali od strumieni wody lecącej z sitek, oblewali wężami, zmuszając do kąpieli. Wydanie ubrania odbyło się szybko i sprawnie. Każdemu rzucano marynarkę, płaszcz, koszulę, kalesony, takie, jakie się trafiły. Z barku wybiegliśmy nago i już na świeżym powietrzu ubieraliśmy się w otrzymane odzienie.
Najbardziej makabryczna rzecz to były drewniaki, bo w czasie wracania na pole śnieg przylepiał się do podeszew drewniaków. Wykręcał nogi i trudno utrzymać się było na, no na nogach. Wpędzeni na trzecie pole, zmieszaliśmy się z masą innych więźniów i równocześnie przeniesieni na inny barak, o w którym od tego czasu mieszkaliśmy. Zaczęły się lekcje zdejmowania i zakładania czapek, przyszywania numerów, trójkątów. I ponieważ kolorami trójkątów oznaczone były kategorie więźniów, ja otrzymałem kolor czerwony, w którego tle musiała być wpisana pierwsza litera narodowości. I właściwie od tego czasu zostaliśmy włączeni w normalny tryb życia obozowego.